Dwunastego maja. Wiadomości z Ukrainy. Wojska ukraińskie zniszczyły grupę pojazdów opancerzonych okupantów. Operatorzy Dywizji Sojuszniczej i Pentagonu dokonali ataku na bezzałogowe systemy latające oddzielnego pułku szturmowego Sił Zbrojnych Ukrainy i zniszczyli koncentrację sprzętu rosyjskich okupantów w hangarze na jednej z linii frontu. Służby prasowe pułku poinformowały o tym na swojej oficjalnej stronie na Facebooku, publikując film wideo zmontowany z nagrań nakręconych przez drony. Ukraińskie samoloty rozpoznawcze zauważyły wrogi czołg T siedemdziesiąt dwa zbliżający się do ich tyłu. Postanowiono pójść tam, dokąd szedł. W końcu czołg dotarł na swój stały parking, gdzie oprócz niego znajdowały się także samolot bojowy B M D dwa oraz trzy wozy z grillami przeciwdronowymi. Następnie ukraińskie drony kamikaze zniszczyły wszystkie pięć jednostek sprzętu wroga, łącznie z tymi znajdującymi się w hangarze. Wojska ukraińskie odparły okupantów w Torecku. Żołnierze oddzielnej Brygady Zmechanizowanej Sił Zbrojnych Ukrainy w wyniku niespodziewanego kontrataku odparli rosyjskich najeźdźców w centralnej części częściowo okupowanego miasta Torek, rejonu bachmuckiego, obwodu donieckiego. Poinformował o tym wojskowy kanał informacyjny Telegram Operacyjny Z S U, powołując się na ukraińskich obrońców, publikując stosowne wideo zmontowane z nagrań nakręconych przez bezzałogowe statki powietrzne. Agresor wysłał do szturmu duże siły, nie spodziewając się kontrataku ze strony sił obronnych. Oddziały brygady przeprowadziły szereg kontrataków, w wyniku których poprawiły również swoją pozycję taktyczną. Wróg nie spodziewał się takiego obrotu spraw i poniósł liczne straty. Zniszczeniu uległy między innymi rezerwy, które wróg zgromadził w celu rozwinięcia ofensywy, ale był zmuszony rzucić do walki, aby ustabilizować sytuację. Niestety ukraińscy obrońcy ponieśli także straty w ludziach i sprzęcie. Operacyjny Z S U sprecyzował, że wydarzenia miały miejsce kilka dni temu i podsumował, że Torek stał się dla Rosjan tym, czym Stalingrad stał się dla Niemców w czasie drugiej wojny światowej. Zełenski odpowiedział na oświadczenie Putina dotyczące rozpoczęcia negocjacji. Prezydent Ukrainy Wołodymyr Zełenski pozytywnie ocenił sygnał ze strony Rosji dotyczący możliwego porozumienia w sprawie zawieszenia broni. Wczoraj na Telegramie powiedział, że to dobry znak, ale podkreślił, że przed jakimikolwiek negocjacjami Moskwa musi zgodzić się na pełne zawieszenie broni od dziś. Reakcja prezydenta nastąpiła po tym, jak przywódca faszystowskiego reżimu Rosji, Putin, zaproponował przeprowadzenie bezpośrednich rozmów w Stambule począwszy od piętnastego maja.
Zełenski potwierdził gotowość spotkania, ale tylko pod warunkiem wcześniejszego zaprzestania działań wojennych. Przypomnijmy, że wcześniej Ukraina, Stany Zjednoczone i partnerzy z koalicji Resolute zaproponowali Rosji trzydziestodniowe całkowite zawieszenie broni zaczynające się w poniedziałek. Putin pominął jednak w swoim oświadczeniu tę inicjatywę, skupiając się wyłącznie na dacie ewentualnych negocjacji. Prezydent U S A Donald Trump powiedział, że rozwój sytuacji prowadzi do potencjalnie wielkiego dnia dla Ukrainy i Rosji. Bojownicy Centrum Specjalnych Operacji Antyterrorystycznych wysadzili pięćdziesiąt trzy czołgi okupacyjne w ciągu dwóch tygodni. Mimo że rosyjscy okupanci znacznie ograniczyli użycie pojazdów opancerzonych w operacjach szturmowych, bojownicy Centrum Operacji Specjalnych A Służby Bezpieczeństwa Ukrainy zniszczyli lub uszkodzili pięćdziesiąt trzy czołgi, dokładnie pięć kompanii i pluton, oraz osiemdziesiąt jeden bojowych wozów opancerzonych na jeźdźców w ciągu ostatnich dwóch tygodni. Faktem jest, że żołnierze centrum niszczyli, głównie przy pomocy dronów kamikaze, sprzęt wroga na bliskim tyłach interweniujących, gdzie realizowały różne funkcje wsparcia ogniowego, transportu i tak dalej. Ponadto w wyznaczonym czasie ukraińscy obrońcy uszkodzili sto trzy działa i wieloprowadnicowe wyrzutnie rakietowe, jedenaście systemów obrony powietrznej, sześć stacji walki elektronicznej i rozpoznania, siedemset dwadzieścia pięć ciężarówek i samochodów osobowych, trzydzieści siedem bezzałogowych statków powietrznych, dwieście trzydzieści dwie anteny łączności, sześćset trzydzieści siedem pozycji i umocnień wroga, jedenaście składów amunicji oraz magazyn paliw i smarów wroga. W tym samym czasie wróg stracił tysiąc trzynastu zabitych i rannych żołnierzy, dwa bataliony. Poinformowało o tym Biuro Prasowe Służby Bezpieczeństwa Ukrainy w swoich oficjalnych mediach, publikując nagranie wideo zmontowane z nagrań wykonanych przez bezzałogowe statki powietrzne. Trump zażądał, aby Ukraina zgodziła się na propozycję Putina. Prezydent U S A Donald Trump powiedział, że Ukraina powinna natychmiast zgodzić się na rozmowy w Turcji, które odbędą się piętnastego maja, zaproponowane przez przywódcę Kremla Władimira Putina, chociaż nie przewidują one trzydziestodniowego zawieszenia broni. Na swoim portalu społecznościowym Truth Social Trump zaznaczył, że uważa za konieczne wyrażenie zgody na propozycję Moskwy dotyczącą rozpoczęcia bezpośrednich negocjacji z Kijowem w Stambule, pomimo faktu, że Kreml ignoruje żądania europejskich przywódców i Ukrainy dotyczące trzydziestodniowego zawieszenia broni. Prezydent Rosji Putin nie chce porozumienia o zawieszeniu broni z Ukrainą, ale zamiast tego chce spotkać się w Turcji w czwartek, aby wynegocjować możliwe zakończenie rozlewu krwi.
Ukraina musi się na to zgodzić natychmiast. Przynajmniej będą mogli dowiedzieć się, czy porozumienie jest możliwe, czy nie, a jeśli nie, to europejscy przywódcy i U S A zrozumieją, jaka jest sytuacja i będą mogli działać odpowiednio, napisał Trump. Dodał jednocześnie, że wątpi w możliwość osiągnięcia porozumienia między Ukrainą a Rosją i wyraził niezadowolenie z przywłaszczenia sobie przez Moskwę zwycięstwa nad nazistowskimi Niemcami. Zaczynam wątpić, że Ukraina zawrze porozumienie z Putinem, który jest zbyt zajęty świętowaniem zwycięstwa w drugiej wojnie światowej, której nie dałoby się wygrać bez Stanów Zjednoczonych, napisał. Trump zakończył wpis słowami pisanymi wielkimi literami: zorganizujcie to spotkanie teraz. Wygląda na to, że dla Trumpa jego słowa w ogóle nic nie znaczą. Zaledwie dzień temu poparł europejskich przywódców, mówiąc, że Rosja musi wstrzymać ogień od dziś, w przeciwnym razie wszyscy odpowiedzą potężnymi sankcjami. A tutaj mamy artykuł, który o tym nie wspomina. Taka chwiejna pozycja tylko zachęca Putina do dalszych kpin z prezydenta U S A i Unii Europejskiej. Prezydent Francji Emmanuel Macron obiektywnie i jasno odpowiedział na wieczorne oświadczenie rosyjskiego przywódcy Putina, który na ultimatum państw zachodnich odpowiedział kontrpropozycją. Według Macrona propozycja Putina jest pierwszym krokiem, ale niewystarczającym, podaje France dwadzieścia cztery. Bezwarunkowe zawieszenie broni nie jest poprzedzone negocjacjami, powiedział Macron, zauważając, że Putin szuka wyjścia, ale nadal chce zyskać na czasie. Przyjaciele, wspierajcie nasz kanał, lajkując film i komentujcie tę wiadomość w komentarzach, a także zostańcie sponsorami naszego kanału.